Tak, to są nagrody na głównym koncie. Także otwieramy. Nagrody na głównym koncie za 19-1, zmielone z samego rana środowego, co wcale nie było oczywiste, bo zaczynałem o 6 nad ranem z bilansem 4-0 i pierwszy mecz przegrałem od razu. Pierwszy mecz od razu przegrałem z chłopakiem, który napisał mi potem wiadomość na Instagramie: bejot, to ty? Serio? Wygrałem z tą 6-2 i było tak łatwo? Ja mówię, no tak, no gratulacje. I okazało się, że on skończył 13-7, a ja 19-1 i to była moja jedyna porażka. Także ciekawe, bo on finalnie po wygraniu ze mną 6-2 popłynął dalej z bilansem, a ja wygrałem kolejne 15 meczów z rzędu, tak? 15? Nie, 14. 14 i wbiliśmy to 19-1. Dobra, no to co? TOTS Ultimate, player picki. Także let's see, zobaczymy, co tutaj nam się urodzi. Zacznijmy może od środkowego pika. No i na środkowym piku Grimaldo, Cristiano Ronaldo! Cristiano Ronaldo i dobrze, to się wszystko zaczyna, to się zaczyna wszystko kapitalnie. Jest późna godzina, ale można się od razu kapitalnie cieszyć już z tego. Ile ten Ronaldo stoi? A, luźne 4 miliony, nie? Luźne 4 banie, nie? Luźne 4 banie. <laughs> Elegancko. Cristiano Ronaldo, tak, tutaj? No bierzemy sobie, pewnie. Elegancko. <laughs> No dobrze, dobrze, dobrze. Takie piki są fajne na głównym koncie. Ja to bardzo szanuję. No i dobra, to już pewnie nic takiego potężnego nie będzie. Chociaż pani Smith wydaje się również całkiem, całkiem przyjemną zawodniczką, z tego co kojarzę. Jak ona wygląda? No, 600 tysięcy monet, 97 overalla, Sofia Smith. Bardzo szybka, z świetnym wykończeniem, strzelczyni finezyjna. No dobra, no. Bierzemy ją. Bierzemy ją, panią Smith. Cyk. Nie no, całkiem oddaję w tym momencie. Ronaldo z taką miną nietęgą. Pani Smith. No i trzeci pik, w takim razie trzeci pik, lewy. <laughs> O kurde, jeszcze Messi, nie? No co tu się stało, nie? Co tu się stało? Co tu się stało? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co tu się odwaliło, nie? Co tu się odwaliło, ty? Co tu się odwaliło za piki? Co to jest? <laughs> Nie no, elegancko, nie?
Całkiem, całkiem dobre, nie? No, Messi jeszcze różne trzy banieczki, ale wiadomo, to nie chodzi o cenę, nie? To nie chodzi o cenę, chodzi o to, że trafiłem Messi i Cristiano Ronaldo w piku. Okej, no to dobra, to mamy nowy atak tutaj do złożenia w mojej drużynie. Nice. Otwierać te piki dodatkowe z zadań za FC? Nie, jeszcze ich nie otwierałem. A ja w ogóle o tym zapomniałem, że jeszcze mam te piki do otwarcia dodatkowe zadania, Chris Wasp. Ej, dobrze, że to zapytałeś, stary. A jeszcze przypomnę wam o partnerze mojego kanału, czyli eneba.com, dystrybutor gier cyfrowych oraz kodów cyfrowych na praktycznie każdą platformę, bo czy to Steam, czy to karty podarunkowe na PlayStation Network, czy to na Xboxa, czy też no same kody do gier, to wszystko znajdziecie tutaj na Enebie. Oczywiście linki do Eneby macie w opisie tego filmu, a ja wam pokażę mniej więcej, jakie tutaj kategorie są, bo opcji jest bardzo dużo. W kategoriach znajdziecie gry, gdzie możecie przeglądać to wszystko po platformach, na przykład na PlayStation, interesujące dla was gry w bardzo dobrych cenach. Tutaj możecie też po lewej stronie sobie to po prostu filtrować, na przykład dać Steam albo też Xbox Live. Można też oczywiście to filtrować na przykład po gatunkach i wtedy dostajecie konkretny typ gry. No a jeśli interesują was na przykład karty podarunkowe do PlayStation Network, to przykładowo, jeśli kupujecie sobie PlayStation Plusa, no to warto kupić taką kartę podarunkową z Eneby, żeby zaoszczędzić trochę funduszy. Przykładowo taka karta podarunkowa za 36 zł jest dostępna za 32,89, więc od razu zgarniamy kartę podarunkową po prostu znacznie taniej. Przechodzimy do zakupu, wybieramy sobie na przykład 3 sztuki i gotowe. Linki do Eneby macie oczywiście w opisie tego filmu. Polecam. Ty, serio. Jeszcze mam przecież 5 pików tutaj do otwarcia, tak? Także okej. Przechodzimy. Że o tym w ogóle zapomniałem. Dawać tą premię dodatkową, cyk. Dobra, to jeszcze 5 pików w takim razie za te... Ale nie, no przecież to takie, ja już taki kosmos trafiłem, że to już nic lepszego trafić nie mogę praktycznie. Więc sobie po prostu przez to przeskoczymy, nie? Wiadomo, czerwony Alisson, bardzo przyjemny. Overallowo, żeby to się zgadzało przede wszystkim, nie? No dobra, to sobie weźmiemy co? Kobla chyba, nie? Kobla sobie tutaj weźmiemy, 94. No dobra, Ligę? Okej. No to już bez szału. No. Uhuhu. Joao Cancelo 95 jeszcze, drugi. No dobra, biorę go. Biorę go, no przecież 95 overallem nie pogardzę, no ale już mam takiego. Już mam takiego, dobra. No to będę musiał go przepalić zaraz. I ostatni pik, dobra, Pellegrini 93. Okej. To tych trzech do klubu. Pellegrini i Cancelo też musimy przepalić. Tak, widziałem UFL. No spoko, no ja sobie zagram, nie? UFL, no na pewno, bo ja jestem ciekawy wszelkiej konkurencji i uważam, że konkurencja jest potrzebna, jak tlen. I dobra, to Path to Glory może jeszcze trochę gierkę przytrzyma, nie? Po prostu to sprawdźmy, jakby nie mamy żadnych oczekiwań <laughs> po tych player pickach, nie? Nie mamy żadnych oczekiwań. Pewnie zarobimy 100 tysięcy monet z tej paczki, nie? Brazylia, HPO i mamy tutaj...
Debinie 95 i uwaga... I Aitana Bonmati, Aitana Bonmati, ona coś musi być warta więcej, ona coś musi być warta więcej. Zaraz zobaczymy, ile to wychodzi. Aitana Bonmati to się 650 tysięcy monet! 650 tysięcy monet! No przecież oczywiście, że tak. No przecież to są najpiękniejsze nagrody za rangę pierwszą, naprawdę, jakie mogłbym sobie wymarzyć. Dobra, Debinia tam wiadomo, że to jest foder, nie? 35 koła, ale Aitana Bonmati 97 jeszcze? Przecież to jest po prostu poezja. No i Stanoj, wiadomo, nie? Dobra. Bonmati od razu idzie na sprzedaż. Od razu idzie na sprzedaż. Dobra, no zagramy sobie tym składem, oczywiście, że tak, no. Trzeba chłopaków przetestować. Ja nawet, znaczy ja lubię poznać zawodników, więc no okej, no mamy Aeriala, powershoty i szybkość. I to jest Cristiano Ronaldo i on ma 5 na 4. Aerial, powershoty, szybkość. Pani Smith fineski będzie miała, ona ma 5, nie, 4 na 5 ona z kolei ma i nóżka prawa, 4 na 5, fineski, przyjęcie i motorek w dupie. Strzelec finezyjny Messi, Ankara Messi, dribbling na R1, podania prostopadłe. Lewa nóżka, okej. Ogólnie dostałem już maila z Dreamhacka, słuchajcie, i wiem, że moja sesja gamingowa, znaczy sesja, no po prostu moje mecze będą się odbywać w sobotę rano. Także zobaczymy, jak to będzie szło. No, trzeba nowego pada kupić. Albo pożyczyć od kogoś na turniej, bo na tym to długo nie pogram. Ronaldo, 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 Cristiano Ronaldo, Leo Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. O, Ankara Messi stracił, stracił. Timber nie przechwyci. Fekir nie wygra tej głowy. Azpilicueta zagra do Messiego. Ankara Messi, Ankara Messi. No i strata, dobra, tam Ankara Messi. Ty. Chłopie, przestań tracić piły. Ankara Messi, Ankara Messi. Co tu się stało? Aha, no to przecież jak rzut wolny, to wiedział, zrobiono, że nie trafi, tak to nie. Jeszcze raz. Dobra. No nie, to teraz będziemy na pałę grać, nie? Będzie okazja, to tylko fineska. Fineska. Ronaldo to co, power shotcik pewnie. Daj Messi. Dobra, Messi teraz już musi trafić. Brawo. Dla mnie ten Carvalho lepszy niż Akanji. Pamiętajmy, że on dostał upgrade też dodatkowy i mi się bardzo nim przyjemnie gra. Spokojnie, Cristiano. No a w sumie do tego to już musi być Haaland, nie? Na te wrzutki, bo to...
Zaskakująco bardzo dużo w aktualnej mecie pro zdobywa się tych bramek z rzutów rożnych, wiecie? Jakby tu jest pole do zdobywania przewagi. Ja, że tak to ujmę, na przykład nie ćwiczyłem jakoś specjalnie obrony rożnych, więc jeśli ja stracę 4 bramy, to rożnych, nawet w jednym meczu, to jakoś bardzo się nie zaskoczę. Ale no na pewno da się po prostu być bardziej dokładnym też jeszcze dodatkowo. Nie wiem, ja nie kupuję tego argumentu do końca, że się nie powinno ruszać bramkarzem. W sensie pamiętam, jak Dawidek mówił na Ekstraklasa Games, że on nie rusza, bo wtedy mu bramkarz więcej obroni. No kurde. No ale jednak dopuszczasz gościa do główki tak to. Praktycznie zawsze, jeśli pójdzie dobra wrzutka. Nie wiem. No dokładnie, no trzeba ruszać plus kryć, no to ja takie coś akceptuję, nie? Jako akcję podwójną, ale że na zasadzie kryć tylko Haalandem, nie ruszać bramkarzem, to moim zdaniem przesada jest. No właśnie o to chodzi, że jak nie ruszysz bramkarzem, to przecież wszędzie możesz wrzutka iść. Ja właśnie w szoku jestem, że Dawidek tak nie tracił bramek z rożnych, bo jednak nie do końca były to opracowane przez jego oponentów, bo przecież powinien tracić znacznie więcej niż tracił z rożnych i powinien mieć problem ze zdobyciem tego trzeciego miejsca.